Nie każdy w życiu ma szczęście, ale tych 10 pechowców z fortuną nie jest za pan brat. Miejsce 10. Kostis Mitsotakis. W 2011 roku Kostis był jedynym mieszkańcem wioski, którego ominął udział w wygranej na loterii wynoszącej 950 milionów dolarów. Organizatorzy loterii zwyczajnie zapomnieli odwiedzić jego dom, który znajdował się zaledwie pół mili za miastem. Miejsce 9. Eric Nori. Eric przy różnych okazjach zaliczył ugryzienia od rekina, węża i małp. Pech zaczął go prześladować w dzieciństwie, gdyż w wieku 10 lat został rażony piorunem. Miejsce 8. Melanie Martinez. W wieku 40 lat Melanie utraciła 4 domy w 4 odrębnych huraganach. Jej piąty dom przeszedł wartą 20 tysięcy dolarów modernizację sponsorowaną przez znany program telewizyjny. Niestety powódź zmyła go zaledwie kilka miesięcy później. Miejsce 7. John Line. Mieszkaniec UK zaliczył 16 poważnych wypadków, m.in. obrywając spadającą skałą w jaskini oraz wpadając do studzienki kanalizacyjnej. Wracając ze szpitala po zdjęciu gipsu, autobus, w którym jechał mężczyzna, miał kolizję, w wyniku której Line złamał ponownie tą samą rękę. Miejsce 6. Violet Jessop. Stewardessa pracująca na Titaniku miała prawdziwego pecha do statków. Poza Titanikiem, który zatonął po zderzeniu z górą lodową, jeden z okrętów zaliczył kolizję z innym, a kolejny wpadł na minę w roku 1914 i zatonął. Miejsce 5. Joe Green. Będąc współlokatorem Marka Zuckerberga, Greenowi nie udało się zasiąść w radzie nadzorczej jego startupu. Za radą ojca Green wycofał swe 5% udziałów w firmie, które teraz są warte jakieś 7 miliardów dolarów. Miejsce 4. Joel Ifergan. Joel nie wygrał 21 milionów dolarów na loterii, ponieważ jego kupon wydrukował się 7 sekund po godzinie 9. Odrzucony w sądzie wniosek apelacyjny obciążył go prawie 80 tysiącami dolarów kosztów sądowych. Miejsce trzecie Henry Ziegland. Wysadzając drzewo dynamitem, Henry został zabity przez pocisk, który tkwił w jego pniu od 20 lat. Pocisk został wystrzelony w jego kierunku 20 lat wcześniej przez brata jego byłej dziewczyny, która popełniła samobójstwo. Miejsce drugie Roy Sullivan. Pewien Amerykanin został trafiony piorunem aż 7 razy. Szansa na powtórne pojawienie się takiego fenomenu wynosi 1 do 7 septylionów. Podczas ostatniego trafienia Sullivan, łowiąc ryby, został również zaatakowany przez niedźwiedzia, który chciał mu te ryby zabrać. Miejsce pierwsze Tsutomu Yamaguchi. Japończyk brał udział w wybuchach zarówno w Hiroshimie, jak i Nagasaki. Przeżywszy obie eksplozje, przez 12 lat żył w bandażach, głuchy na jedno ucho. Jego rodzina natomiast ucierpiała z powodu promieniowania. Piszcie w komentarzach, jakie były wasze najbardziej pechowe sytuacje. Poza tym sprawdźcie kanał Zajegranie, klikając tutaj. Znajdziecie tam Wiedźmina 3, Five Nights at Freddy's, Mortal Kombat i inne najnowsze gry wideo. To by było na tyle. Piona!